Masz pokój, którego nie możesz nazwać małym, ale do naprawdę dużego nieco też mu brakuje? Zgaduję, że to metraż mający od około 20 do 30 m2. Jeśli więc szukasz do tej przestrzeni zestawu stereo, a przy tym masz większy apetyt na dźwięk, jest duże prawdopodobieństwo, że ten film trafi w Twoje potrzeby. Nie sposób wymienić wszystkie dostępne rozwiązania, dlatego wskażę trzy. W dzisiejszym filmie przedstawię Wam trzy stereofoniczne systemy audio, które naszym zdaniem sprawdzą się idealnie w takim metrażu. Pomieszczenia o wcześniej wymienionej powierzchni, czyli coś w granicach od 20 do 30 m2, bywają problematyczne. Wszystko dlatego, iż w korzystnych warunkach akustycznych dobrze odnajdą się tam zarówno kolumny podłogowe, jak i podstawkowe. Choć te drugie mogą, choć naturalnie oczywiście nie muszą, wymagać pomocy dodatkowego subwoofera z racji bardziej rozproszonych fal tonów niskich. Tak więc, nie przedłużając, przejdźmy do naszych trzech propozycji. Na pierwszy zestaw wybraliśmy set składający się z kompaktowego NADA C700 oraz dwóch kolumn podłogowych Bowers & Wilkins 704 S2. Znaczącym plusem tego wzmacniacza jest jego kompaktowy rozmiar oraz moc wyjściowa 80 W na kanał, która może wydaje się na papierze niezbyt imponująca, jednak dźwięk z Bowersów mówi jednoznacznie, tyle wystarczy. C700 obsługuje przy tym system Multiroom Blue OS, dzięki któremu możecie stworzyć w swoim domu zaawansowaną wielostrefową sieć muzyczną. Obsłuży ona formaty audio wysokiej rozdzielczości oraz pozwoli na dalszą rozbudowę systemu, dodając inne głośniki i odtwarzacze kompatybilne z Blue OS, np. z Bluesounda i NADA właśnie. Kompaktowa konstrukcja modelu C700 emanuje jakością i niewymuszoną elegancją dzięki korpusowi z litego aluminium i szklanemu panelowi przedniemu z 5-calowym kolorowym wyświetlaczem o wysokiej rozdzielczości. Godnymi partnerami dla NADA C700 jest para kolumn Bowers & Wilkins 704 S2. To najsmuklejsza kolumna podłogowa tej marki, jednak mniejsze wymiary wcale nie oznaczają mniejszych możliwości akustycznych. Wręcz przeciwnie, głośniki zaskakują pełnią brzmienia zarówno jeśli chodzi o nisko schodzący bas, jak i soczystość średnicy oraz oczywiście wokali. Ich budowa to można by rzec klasyka gatunku, którą skojarzycie już z serii 600, jednak co oczywiste w znaczącym stopniu udoskonalona. Zatem widzimy tu odizolowany przetwornik wysokotonowy Carbon Dome, średniotonowy Continuum oraz niskotonowy wykonany w technologii Aeroform. Tą zaś zaczerpnięto wprost z flagowej serii 800 Diamond. Owocuje tu idealną harmonią przeplatających się ze sobą tonów niskich, średnich oraz oczywiście wysokich. Kolorystyka do wyboru to satynowa półmatowa biel, fortepianowa czerń lub kolor drzewa różanego. Osobiście uważam, że ten zestaw ma wszelkie dane, by stać się bestsellerem w swoim przedziale cenowym. Jego brzmienie jest przystępne, ale za sprawą półki, z której pochodzi, ma też duże pokłady wyrafinowania w dźwięku. Kompaktowy wzmacniacz sieciowy i zgrabne kolumny z cenionej serii Bowersa to musi się udać.
Drugą propozycją zestawu stereo dla pomieszczeń o metrażu od 20 do 30 metrów jest Hegel H95 oraz para kolumn podłogowych elac Carina FS247.4. 95 jest rozwojową wersją poprzednika, czyli Hegla H90. Nowy model dysponuje mocą 60 W na kanał i choć wydaje się to niewiele, elektronika jest w stanie sobie poradzić nawet z bardzo wymagającymi kolumnami głośnikowymi. To nie tylko wzmacniacz zintegrowany, lecz także kompletne rozwiązanie do strumieniowania muzyki, zarówno poprzez AirPlay, jak i UPnP. Aby spełnić oczekiwania dzisiejszej generacji melomanów, H95 wyposażony został w Spotify Connect, dzięki czemu zapewnia natychmiastowy dostęp do muzyki. Duży wpływ na jakość odsłuchu ze źródeł cyfrowych ma opatentowana technologia Sound Engine 2. To ona odpowiada za redukcję zniekształceń sygnału do wartości, które ciężko zmierzyć. Wynikiem tego jest doskonale kontrolowany bas oraz bardzo dobre wysterowanie podłączonych kolumn. A skoro o głośnikach mowa, tu doskonałym pomysłem jest zastosowanie niemieckich Elaków Carina FS247.4. Głośnik wysokotonowy wykonano w technologii wstęgowej, z której ten producent słynie. Tak zwany jet dostarcza soczysty, pełen detali, ale nieprzestrzony sopran. Do obsługi zakresów średnio- i niskotonowych przeznaczone są dwa przetworniki z aluminiowymi membranami. Ukształtowano je tak, aby zagwarantować harmonię pomiędzy wysokimi tonami dostarczanymi przez głośnik wysokotonowy, a zakresem średniotonowym oraz oczywiście basem. Hegel i ten konkretny model Elaków to bardzo żywiołowe połączenie. Dużo tu powietrza, rozdzielczości i przy tym niezwykła kontrola na basie. Zdecydowanie polecamy ten zestaw osobom słuchającym cięższych gatunków muzycznych. Dodatkowym atutem H95 jest jej ponadczasowość. Producent zadbał o to, by poprzez aktualizację funkcjonalność tego modelu była zawsze na czasie. Innymi słowy, zestaw na długie lata. Trzecią i jednocześnie ostatnią propozycją jest zestaw, który spokojnie można już określić mianem audiofilskiego. Chodzi o wzmacniacz zintegrowany w postaci Rotela ra-1572 MK2 oraz pary kolumn elac vela bs403. Japoński wzmacniacz zyskał wiele zmian w najważniejszych układach i podzespołach elektronicznych. Zmiany dotyczą ponad 33 komponentów w kondensatorach akustycznych, filtrujących i oczywiście układzie zasilania. Zmieniony został również przetwornik na układ od Texas Instruments. Efektem tych modyfikacji jest szersza oraz głębsza scena dźwiękowa oraz większa dokładność w całym zakresie dźwięku i jego lepsze pozycjonowanie w stosunku do poprzednika. Rotel od dłuższego czasu sygnalizuje, że chce, aby jego wzmacniacze grały żywiołowo i dynamicznie. Nie inaczej jest w przypadku nowego ra-1572 MK2, który jest równie żywiołowy jak reszta japońskiej rodziny. Ale jest przy tym również zaskakująco naturalny, dojrzały i wyważony. Doskonałym dopełnieniem dla tego wzmacniacza są więc kolumny podstawkowe z wysokiej serii Elaca, model Vela bs403. Te na pozór małe głośniki zaskakują energią połączoną z powagą, z jaką są w stanie wybrzmiewać. Nie mam wątpliwości, że jest to brzmienie dla osób lubiących dźwięk, który można opisać mianem od szczegółu Do szczegółu. Wiecie, dlaczego nazwałem ten zestaw audiofilskim? Bo tu wszystko podporządkowane jest kwintesencji muzyki i nie zaś efekciarskim uniesieniom. Jeśli utwór nagrany jest tak sobie, ten zestaw to pokaże i nie będzie maskował niedoskonałości. Natomiast wysokiej jakości materiał spowoduje, że uśmiech szeroko zagości na waszych twarzach. O to właśnie chodzi w tej zabawie, by usłyszeć prawdę dźwięku. Wracając na moment do kwestii technicznych, membrana średnio-niskotonowa Elaków wspierana jest kanałem Bass Reflex skierowanym do dołu kolumny. To ułatwia znalezienie im miejsca nawet w niewielkich pokojach, gdzie kolumny muszą stać bardzo blisko ścian lub innych elementów wyposażenia wnętrza. Ten zestaw stereo zagwarantuje połączenie energetyczne kiedy trzeba, bogate wokalnie i okraszone szalenie konturowym basem. Warto umówić się na odsłuch tego nieoczywistego kompletu, oczywiście w sieci naszych salonów. Tak na marginesie, decydując się na Rotela, pomyślcie też o dobrym źródle dla tego wzmacniacza, na przykład o odtwarzaczu sieciowym Bluesound Node. Nie tak dawno mówiliśmy na naszym kanale o kategorii zestawy stereo w naszym sklepie, gdzie znajdziecie więcej przygotowanych przez nas zestawów. Dziś poszliśmy o krok dalej i wskazaliśmy konkretne propozycje do pomieszczeń o określonym metrażu. Mam nadzieję, że zainspiruję Was i zachęcę do odwiedzenia któregoś z naszych salonów. Znajdziecie je oczywiście w największych polskich miastach. Nasi specjaliści z pewnością pomogą Wam wybrać idealny sprzęt z dziedziny audio oraz wideo. Ponadto salony Top Hi-Fi and Video Design to też przestrzeń, gdzie bliżej poznacie ofertę marki Loewe, legendarnego producenta telewizorów klasy premium. Znajdziecie nas też w sieci. Chodzi oczywiście o stronę tophifi.pl. Jest tam o czym poczytać, można też od razu złożyć zamówienie, a także, o czym niektórzy mogą jeszcze nie wiedzieć, umówić się na prezentację sprzętu. Na samym dole każdej strony z produktem jest specjalny formularz, który to umożliwia. Tymczasem dzięki wszystkim za obejrzenie tego filmu do końca i do zobaczenia w kolejnym materiale.